Siemanko, z tej strony PrAnKiEWICZ 666. Witam was bardzo w odcinku po długiej, ale jeszcze raz długiej, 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 długiej przerwie. Wiem, dawno mnie nie było, nie miałem co nagrywać, ale 18 października 2020 roku rzuciłem film Opening Card Pokémon. Dlatego przychodzę z wami do was z kolejnym odcinkiem z tej serii. Więc zapraszam was na kolejny odcinek Opening Card Pokémon. Siema, to już rzuciliśmy i mamy. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. Wygląda git, wiadomo. Kurde, otworzyć to. To jest taśma jakaś. No dobra. Ostatnio nie pamiętam, ile było tych kart, ale tu jest ich więcej. Ja się nie będę bał jakieś przewracanie i... Jep, od razu do najlepszej. Jakiś Articuno V, jak to się zdarza. Dobra. Dwebble. <gasps> Zapdos, ja cię, to mam jakiegoś farcika. Jak Zapdos, Articuno, wiecie. Vaporeon. Nie, no to jest niemożliwe. Opening jest tak udany, jeszcze z złej strony to zacząłem otwierać. No to superancko mam takie Umbreona. Nie, no jeszcze Sylveon. Ambicja, De Cinta. Czy w ogóle był taki Pokémon? Nie kojarzę, może to jest jakaś 19. generacja. Gragas. Jeb, zaś Umbreon. Zgradę. Jeb, już powtórki, powtórki. Umbreon. Lunarock. Lotad. Jeb, chyba mam już dwie Rayquazy. Wieżowiec. Garchomp. Urfish. Co jest? Trzy Umbreony? Kindred.
Bulton, Gyarados V. Wydają się jakieś dobre. Volcarona, Garmadon. Je, powtórka zaś. Lunarok. Czwarty Umbreon. Cztery. Cztery Umbreony. Lux. Etej. A nie, tu jest najlepsze, jacie. Holo Vaporeon. Kapsula Brubacja. Ale fajnie to wygląda, tak się podświetla. Nie wiem, ile to jest warte, ale dużo. Może wam napiszę, ile kosztuje taki Vaporeon VMAX. No to wydaje mi się, że ten opening został udany, więc mi się wydaje, że seria powinna być kontynuowana dalej. Więc jeżeli będzie 5 łapek w górę albo 5 w dół, to zrobię kolejny odcinek, ale nie wiadomo, kiedy się pojawi, ale przypuszczam, że nie tak długo jak teraz musieliście czekać. Wiem, że jesteście głodni tego kontenciku, więc zapraszam Was do kolejnego odcinka. Hej, cześć, siemanko.